Cześć, witajcie ponownie na moim kanale. W końcu mamy długo wyczekiwaną wiosnę i zdaje się, że sezon motocyklowy rozpoczął się na dobre. Chociaż prawdopodobnie większość, o ile nie wszystkie imprezy pod tym hasłem dopiero przed nami. Mi udało się wyciągnąć Interceptora z garażu w połowie marca, gdy na parę dni na północy Polski zagościła iście majowa pogoda. Był to też dobry czas na dokonanie podstawowych prac serwisowych. Poza coroczną wymianą oleju w tym roku wymieniłem także świece. Tu zrezygnowałem z dedykowanych, niedostępnych poza serwisem świec Bosch i wybrałem rekomendowany zamiennik NGK. Poza tym udało mi się nabyć i dołożyć do motocykla kilka oryginalnych akcesoriów. Poszerzoną osłonę silnika z modelu Bear, owiewkę i stylową nakrętkę wlewu oleju. Ponadto z pomocą instrukcji udało mi się rozebrać przednie zawieszenie i dołożyć gumowe osłony na lagi, tak zwane harmonijki. Tu muszę pochwalić markę Royal Enfield. Instrukcje są proste i klarowne. Szkoda tylko, że osłon tych nie udało mi się nabyć oficjalnymi kanałami i musiałem je sprowadzać z indyjskich sklepów motocyklowych. Ale ważne, że są i do tego oryginalne. Jedynym odstępstwem jest osłona reflektora. Tu poszedłem za cenę i nabyłem ją na AliExpress. Czy zostanie na dłużej? Nie wiem. Na razie podoba mi się uzyskany styl i na obecną chwilę nie planuję jej zdejmować. Poza samym motocyklem zainwestowałem także w sprzęt rejestrujący moje wyjazdy. Dotychczasową low-costową kamerę Lamax zastąpiłem kamerą Insta360 x4. Mam nadzieję, że od teraz jakość moich relacji będzie znacznie lepsza. Na miejsce mojego pierwszego tegorocznego wyjazdu wybrałem Grudziądz, o którym często pisaliście w komentarzach. Grudziądz to także miasto, z którym związane są losy mojej rodziny. Wspomnę tylko o dziadku, który na początku II wojny światowej służył w 18 pułku ułanów pomorskich, stacjonującym właśnie w tym mieście i stoczył bój w słynnej szarży pod Krojantami, o której opowiadałem wam w zeszłym roku. Kociewie opuściłem starą jedynką, jadąc z Kociewia przez Gniew, Warlubie i Nowe. Na rondzie w dolnej grupie odbiłem w stronę Wisły. Tu wpadłem w niewielki korek przed mostem na Krajowej 16, ale po kilkunastu minutach byłem już na drugim brzegu Wisły.
Motocykl zaparkowałem nad Wisłą. Z jednej strony miałem górujące nade mną spichlerze, a z drugiej szerokie błonia, ciągnące się wzdłuż brzegu Wisły. Zwiedzanie rozpocząłem od przejścia przez bramę wodną. Następnie, idąc wzdłuż spichlerzy, doszedłem do pomnika ułana z dziewczyną, posadowionego na koronie murów schodów prowadzących z ulicy Spichrzowej na wysokości ratusza i fary na Błonia Nadwiślańskie. Pomnik ten został wzniesiony kilkanaście lat temu dla upamiętnienia działalności przedwojennego Centrum Wyszkolenia Kawalerii w Grudziądzu. Na podstawie pomnika znajduje się fragment wiersza generała Bronisława Wieniawy-Długoszowskiego. Bo serce ułana, gdy położysz je na dłoń, na pierwszym miejscu panna, przed panną tylko koń. Schodząc wspomnianymi schodami na Błonia Nadwiślańskie trafiłem na tablicę pamiątkową. Upamiętnia ona rejs statku, na którym przewożono w górę Wisły do Warszawy trumnę ze sprowadzonymi z Francji prochami Juliusza Słowackiego. Statek zawinął do Grudziądza 22 czerwca 1927 roku i co jest pewnym chichotem historii, statek nazywał się Mickiewicz. Dziś, jak wiemy, sarkofag ze szczątkami Słowackiego znajduje się w katedrze na Wawelu, w krypcie Wieszczów Narodowych, obok Adama Mickiewicza. Do zaparkowanego motocykla wróciłem, idąc pomiędzy błoniami a szeregową zabudową spichlerzy. Pierwsze z nich zaczęto wznosić już w XIV wieku, a w XVI wieku było ich już 16. Oprócz handlu zbożem spichlerze okresowo pełniły inne role. Jeden z nich służył na przykład jako świątynia ewangelicka. Spichlerze wielokrotnie były niszczone, najbardziej podczas potopu szwedzkiego, a także w trakcie walk o miasto w 1945 roku. Dziś pełnią one różne role, część jako budynki mieszkalne, magazynowe albo muzealne.
Zanim ruszyłem dalej, zatrzymałem się jeszcze na skwerze przy pomniku Flisaka. Pomnik upamiętnia flisaków, którzy wieki temu spławiali Wisłą drewno, kamień, sól i zboże. Towary transportowano na drewnianych tratwach lub na statkach płaskodennych. Bywało, że przez Wisłę w ciągu roku przepływało około 2000 takich jednostek. Flisakami początkowo byli chłopi zamieszkujący nadrzeczne wsie. Z czasem stali się oni odrębną grupą zawodową, którą do rangi cechu podniósł król Władysław IV Waza. Tuż obok znajduje się tzw. Park Miast, gdzie umieszczone są tabliczki z nazwą ulicy Grudziądzkiej, pochodzącej z różnych miast Polski i Europy. Super pomysł i na pewno oryginalny. Całość skweru zamyka aleja Andrzeja Wajdy. Rozstawione są tu plansze upamiętniające pobyt słynnego reżysera w mieście. Ceniony na całym świecie twórca filmowy i wizjoner kina wybrał Grudziądz jako scenerię do zdjęć plenerowych filmu Tatarak. Ekipa filmowa z mistrzem kina przybywała tu latem 2008 roku, odciskając niezapomniany ślad w życiu miasta. Reżyser wspaniale oddał klimat Grudziądza, jego piękno i walory historyczne.
Przeparkowałem motocykl w okolicy Góry Zamkowej, skąd ruszyłem pieszo w kierunku ruin Zamku Krzyżackiego oraz górującej nad nim wieżą Klimek. Zamek został wzniesiony w XIII wieku. W 1299 roku konsekrowano zamkową kaplicę, a rok później wzniesiono wieżę Klimek. Wieża ta była wieżą ostatecznej obrony. Zamek został spustoszony w trakcie potopu szwedzkiego, a na przełomie XVIII i XIX wieku rozebrany. Uzyskany budulec posłużył następnie do budowy muru w klasztorze reformatorów oraz umocnień na cytadeli. Obecna wieża również uległa zniszczeniu. Odbudowana została dopiero niedawno. Do użytku oddano ją w 2014 roku. Ma 23 metry wysokości i można z niej podziwiać panoramy miasta oraz dolinę Wisły. Wokół schodów prowadzących na jej szczyt z tarasem widokowym umieszczone są repliki obrazów i grafik, ukazujących na przestrzeni dziesięcioleci panoramę Grudziądza od strony Wisły wraz z wieżą Klimek.
Opuszczam Grudziądz, kierując się na północ. To tam znajduje się twierdza Grudziądz, XIX-wieczny system pruskich fortów. W okresie międzywojennym stacjonował tu wspomniany już 18 pułk ułanów pomorskich. Również i dziś grudziądzka cytadela pełni funkcje wojskowe, dlatego zwiedzanie jej jest ograniczone. Odbywa się tylko w sezonie letnim od maja i wyłącznie w soboty. Będę zatem musiał tu wrócić. Kilkaset metrów od bramy cytadeli znajduje się cmentarz wojskowy. Pochowano na nim żołnierzy wojny polsko-bolszewickiej 1920 roku, którzy byli leczeni w grudziądzkich szpitalach, ale niestety zmarli z racji odniesionych na polu walki ran. Historyczną ziemię chełmińską, na której leży Grudziądz, opuszczam, kierując się dalej na północ w kierunku Kwidzyna. Rezygnuję jednak z krajowej 55 i wybieram szwendanie się drugorzędnymi drogami po rozsianych wioskach. Na chwilę jeszcze wpadłem do Korzeniewa, gdzie po krótkim odpoczynku wróciłem na lewy brzeg Wisły, na Kociewie.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Pierwszą tegoroczną trasę oceniam pozytywnie. Grudziądz zauroczył mnie i wiem, że tam wrócę, bo zostało jeszcze wiele do obejrzenia. Jeżeli spodobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę i podzielcie się swoją opinią w komentarzu. A jeśli chcecie zostać tu na dłużej, subskrybujcie kanał. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.
We're smiling on top of the world.